Cześć, witajcie, z tej strony Rokiem się Wiesław
Siema.
i jest z nami również DoSsia.
Cześć, witam.
Moi drodzy, tutaj Wiesław z Dosią już oglądają nową maszynę, co przeprowadziłem. sto koni. Także takie to Ursusik dziesięć zero dwa. No niestety opony z przodu są jakie są, ale zau-, zauważcie za to, jakie tutaj normalne takie, no, nie wiem, zawieszenie, tak to można nazwać, czy nie? Jak myślicie?
Y, zawieszenie? W sumie to to może być.
W sensie, wiesz, te resory bardziej, no nie, nie wiem. Chyba tak, chyba tak to można nazwać, wydaje mi się, że będzie chyba okej. Wejdę do środka, moi drodzy, pokażę wam. Co to się tam?
No nic, tak przyglądam się.
Zobaczcie, jakie tam są przyciski po lewej, daleko. Kogucik, działa, działa. To kto dzisiaj jedzie nowym nabytkiem? DoSsia czy Wiesław?
Wieś, Wiesiu chyba.
No dobra, to pojadę.
Ja to rozwalę szybko pewnie.
Dobra. Jak ty, DoSsia, mówisz, tak?
<laughs> Tak.
No i moi drodzy, dzisiaj lecimy w końcu trzcinę cukrową kosić. Kosić czy zbierać, jak to się mówi?
Ja to dla mnie w ogóle... Ja pierwszy raz widzę takie urządzenie.
Kosić.
Dla mnie to...
Urządzenie to jest maszyna. Chcesz, DoSsia, to wsiadaj na chwilę, to podjedziemy na pole.
Nie wiem, dla mnie szczerze to trochę wygląda jakiś taki krab, bo tutaj z przodu ma.
DoSsia, wsiadaj. Krab.
No a z tyłu, no przez ten ogon taki z tyłu.
<laughs>
Naprawdę.
To nieźle. Czekaj. Mamy dosyć blisko, więc DoSsia, pojedziesz tutaj ze mną, nie? Zobaczysz, jak to działa i zaraz sobie wrócisz po przyczepę.
Mhm.
A na razie do Wiesława zacznę.
Obojętnie sobie, który ciągnik wezmę, prawda?
No, no nie wiem, jak chcesz tam, nie? Oba takie same praktycznie, tylko inne kolory.
Gdzie w wodę, rok?
E, ty, tędy nie przejedziemy. Wiesław, cofaj.
Dobra.
Naokoło trzeba.
Tylko poczekaj, ja...
A tu jest brama jak... A nie, to do kur.
DoSsia, tam są owce dokładnie chyba.
To ja może wysiądę i wezmę jednak przyczepę.
Tak. O,
Ty, a, a przez wiatę przyjadę czy nie? Jak myślisz?
Nie, nie zmieścisz się.
A ten tył to jakoś się nie przypadkiem tego?
Nie.
Czekaj.
No, możesz na bok chyba.
Hmm.
O, ale dziwne.
Nie no, bo gdyby się dało ten tył, nie? No to byśmy tego mogli przez wiatę przejechać. No nic. To jedziemy naokoło.
Może ja wysiądę, co?
Czemu DoSsia?
<laughs> No i wiesz, wezmę teraz.
No to dawaj, jak chcesz, to dawaj szybko. Zanim dojadę na pole. Czy tędy w prawo dojedziemy?
Dobra.
Y, w lewo.
W prawo dojedziemy też.
Dobra. No to tu od razu też w prawo byś musiał.
No wiem, wiem, wiem właśnie. Zaraz DoSsia też przyjedzie, zobaczę, jak ta maszyna pracuje w akcji.
Już tam zaraz podczepię najpierw.
Ty, no dobrze, Wiesław, w prawo pojechałem. Ty mówisz w lewo.
No tak.
W lewo to ja nie wiem, gdzie bym dojechał.
Ale
Teraz swoją drogą tym nie powinniśmy chyba jeździć po drodze e, asfaltowej, e, bo to ma gąski metalowe, nie?
na pole. Tak.
Może trochę uszkodzi. Musiałyby być takie nakładki są na czołg.
No, <laughs> na pewno.
Na gąsienicę czołgu.
No wiesz co, w tych to, to nie wiem, czy by zamontował, bo to zobacz, jakie są gąsienice, takie drobniutkie.
Ale głośny ten ciągnik.
A, no takie.
Dosia, gdzie jesteś?
Ja pojechałam na lewo.
Dobra.
To się rozkładaj.
Już jadę.
Czekaj, to jest rozłożone? O, teraz. Dobra, Dosia, dawaj, chodź.
Jadę, jadę, Rok. Tylko strasznie głośny, głośny ten ciągnik.
Zaraz... Mhm. Zaraz zobaczysz, jak to, jak to działa, nie? Sypie to? Ty, Wiesław.
Ja sypię.
A bo nam jak ty, jak nie zbiera, bo to musisz idealnie tego zbierać, jechać obok, czaisz? Ty, bo...
Nie no, to się za mną steruje.
No właśnie to sypie za mną, a nie do ciebie. Zobacz.
Nie, to do mnie sypie.
A co to jest tutaj?
To jest...
A, bo to są te resztki, dobra.
Tak. Tylko że tu jest
Ja myślałem, że mi to wysypuje.
Rok, co ty? Pierwszy raz kup- trzcinę kosisz?
drzewko.
No Dosia, powiem ci drugi chyba.
<laughs> Ja nigdy nie, nie kosiłam i nawet nie wiem, jak to się
<laughs>
Nie, dobra.
kosi, tak szczerze.
Ajajaj. Dobra, Wiesław, czekaj, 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 ja sobie, ja sobie przejadę, nie? Obok.
Dobra, ja się muszę
O, widzę
Dawaj, dawaj, chodź.
na lewo ustawić.
was. Ale wystaje to. <laughs> Ej, pierwszy raz widzę, widzę trzcinę tak.
Czekaj.
No.
Ja to muszę naprawić, to. O, możemy jechać. Ty to ma zbiornik jakiś? Chyba nie ma.
Nie.
Czekaj. Czy ja mogę tym sterować jakoś bardziej? Chyba nie.
Witam.
Czekaj, czekaj. Dosia, musisz odjechać, bo teraz mi łapie ciebie.
O nie. O.
Ile jedziesz?
No nie wiem, to zdycha pewnie jeździ, może więcej. Ciężko powiedzieć.
Ale tu coś nie sypie. A dobra, już jest. O.
Sypie, tylko Wiesław źle jedzie. Dlatego Dosia tak widzisz.
<laughs> Z drugiej strony wysypuje jak te resztki.
No bo to Dosia są tego jakieś takie... No, no resztki sama powiedziałaś, nie?
Resztki. No, łodygi jakieś czy coś.
Ja to muszę objechać dookoła.
Pierwszy przejazd jest zawsze najgorszy.
Dokładnie.
Potem już jakoś będzie lecieć, ale...
Nie no Wiesław, nie no, wracamy się, chodź. Tędy nie będziemy jechali.
Dobra.
Bo ja nie wytrzymam zaraz z tym.
<laughs>
No co to się, się śmiejesz? No zobacz jaka akcja.
Nic. A na drugą stronę da?
Wiesław!
Ja.
<clears throat> Gdzie chcesz jechać tędy?
No, przez pole.
No ale no to z prawej ode mnie.
Ale no z drugiej strony to się nie obróci.
No jak nie?
No wydaje mi się, że się nie obróci.
Obróci się, dawaj.
Dobra, to poczekaj.
No na razie tak chodzi, jakby się obróciło.
<laughs> To się na razie to jest w lewo <laughs> obrócone.
No ale wcześniej się w prawo. O, widzisz?
O! Jednak się obróci. To nie wiedziałem, to myślałem, że na lewo jest, no bo tak...
Widzisz? No nie no.
To wygląda jak takie piórka, albo taki, jak latawiec jest, o, i to tak ten, ktoś dmuchnie i to tak wygląda.
Wiesław, musisz szybciej jechać.
O, i lecimy teraz. W końcu. A ja dobrze to sypię, czy nie?
No, trzy tony już są.
To, to całkiem, całkiem ładnie. Co, DoSia?
No ja tutaj właśnie wsiadłam do ciebie.
Ty, DoSia, wiesz, ile to kosztowało?
Nie wiem.
Drugą farmę byśmy za to kupili.
Mam nadzieję to, że to jest wypożyczony, czy coś.
No, kupiłem, DoSia. Za twoje pieniądze.
No ładnie, kto to za... no, zwróci te pieniądze, w sensie jakby no.
Wiesław, musisz szybciej jechać, bo to nie sypie.
Ale no, już sypię.
Bo wtedy chyba tracimy po prostu, bo to nie ma żadnego zbiornika, nie?
A co można potem...
To z góry obcina tak, tak jakby, no nie wiem, te końcówki, tak? Zielone jakieś.
A co można zrobić potem z taką trzciną?
Sprzedać. My, DoSia, możemy... Aha, <laughs> poleciało na ziemię. Dawaj, dawaj, dawaj. DoSia, gdzie ty jesteś w ogóle? A ty siedzisz ze mną.
Przecież siedzę z tobą, mówiłam ci, no.
Dobra. Ja dopiero teraz zerknąłem.
No, tak mnie słuchasz, czyli w ogóle.
No bo to się skupiam, żeby do Wiesława dobrze sypać, nie?
Mhm.
I w ogóle. A czekaj, Wiesław, my sobie zatrzymajmy się.
Dobra.
DoSia, dawaj za kierownicę.
Ja, o nie, ja się cykam. O, to już samo jedzie.
Poczekaj, poczekaj, DoSia.
To samo zaczęło jechać.
Ta samo zaczyna.
No, już mogę?
No poczekaj chwilę, no.
A, bo ty, no to mówisz za kierownicę, no musiałam mamy jechać.
No ale to tylko żebyś usiadła, nie?
A, ja myślałam, że...
Siedź, to znaczy jedź.
<laughs>
Dobra, dawaj. Zobaczymy, jak jeździsz.
Dobra, dawaj, Wiesiu.
No trochę coś tam jest.
Dobra.
Trochę... Yy...
To ja mnie ciekawi, czy na przykład te resztki, które leżą na polu, coś z tym można w realu zrobić.
Oho.
Nie wiem, czy to gdzieś pozbierać i, i nie wiem, czy na opał, czy na coś, czy to w ogóle się nadaje, pytanie.
Dobra, ja się obrócę.
Jestem ciekaw swoją drogą. Dobrze się DoSia jeździ?
No, no zobaczymy, bo dopiero tam mało przyjechałam.
Witam, popilnuję cię. Jak tam jeździsz?
Czemu nie sypie?
Leć. Bo Wiesław źle podjechał.
Za chwilę... Nie. To
Bo to
To czemu tak jest?
dopiero po... To dopiero po czasie zaczyna.
chwilę trzeba poczekać.
Serio? Aż, to, aż tak długo?
Chyba też mi się tak wydaje.
Ups.
DoSia w lewo! Odbijaj!
<laughs>
Jedź DoSia, dawaj.
No jadę, jadę, Rok. Spokojnie.
Zobacz, to ścina ci z góry zielone, nie? Końcówki bardziej w lewo. DoSia w ogóle pojechała prosto.
Oj, ups. <laughs>
<laughs> Mówię w lewo.
No, bo ja nie ten, nie zaczaiłam.
No i lepiej tak się tłumaczyć. Ile masz, Wiesław?
Już i pełny jesteś, Wiesiu? Nie, chyba.
Yy, siedemdziesiąt pięć procent mam.
Aha.
To co, ostatni przejazd pewnie? Czy jeszcze jeden?
Jeden ton mam.
Pewnie, jakoś tak, Rok. Potem ja będę podjeżdżała.
Mm, dobra, DoSia, zobaczymy jak tam ci pójdzie.
Dobra, o, Wiesiu, czekaj, bo nie łapię.
Nie no, sypie.
Łapię, łapię.
No to nie wiem. Aha, no to chyba, żeby mi to poza przyczepę.
DoSia, ostrożnie tym skręcaj, bo to są gąsienice. No, tam poza przyczepę, ale sypie na.
Aha, no dobra. <laughs>
Bo to wiesz, duży wiatr, nie? Sama rozumiesz.
Aha, tak, tak.
Okej. O, już pełny?
Nie. dziewięćdziesiąt procent.
Ej, ale co dziwniejsze jest to jak to wysypuje, nie? Mm, w sensie tobie na przyczepę i z górą co wysypuje jakby, nie? Te, to, to jakieś resztki. To sypie na uprawę ponownie, bez sensu.
No, tak w sumie to prawda.
Ale w lewo też no nie może, bo by leciało na przyczepę, nie? Z kolei, więc...
O!
Ojeju.
Co to za wypadki?
<laughs> Tak, bo to mnie skręciło.
Zaraz nowy ciągnik zarysowany będzie, co?
Łe.
Nowy ciągnik, kombajn też.
No kombajn jak kombajn.
Dwa.
Pełny?
Tak.
Dobra, DoSsia, dawaj. Zobaczymy, jak będziesz jeździć, co?
No, zobaczymy.
No trochę mam tego do skoszenia, co? Jeszcze drugie pole obok.
Pa, jak kręcę rę- rękoma.
Dawaj.
<laughs> O, moje ręce.
<laughs> Czekaj, czekaj, czekaj.
Oj, czekaj, źle podjechałam.
Dobrze jest. Jedziemy tu w prawo.
Dobrze?
Mhm, no dawaj w prawo.
No nie wiem.
No skręcaj w prawo.
No już, tylko mi trochę laguje.
Dosia zaraz dosypiemy, moi drodzy, to z pola nie ruszy.
<laughs>
Ale dobrze to lekkie chociaż.
Sypie, elegancko.
DoSsia, nie szalej.
Spokojnie, Rok. A pa jak gazuje, słychać?
Do środ- do środka tam. Do tej wiaty.
No chyba do wiaty sypiemy, nie? Bo gdzie to możemy ewentualnie zmagazynować? Dawaj, DoSia, nawrotka.
Tu jest takie lepsze miejsce.
Oj. <laughs>
Ty, DoSsia, mały ciągnik masz, to dajesz radę.
No właśnie.
Szybciej, szybciej.
<laughs> Zgrabniutki, jak nie wiem co.
Oj, git, jedziemy.
Oj, oj, oj.
Ej, ciekawe, bo jak na przykład byśmy to przejechali w realu, yy, czy potem to normalnie można skosić jakby, nie? Mówię o realu, nie mówię o farmingu. Czy to się gniecie jakoś mocno, czy jak? Wydaje mi się, że chyba dałby radę zeskosić, co? Jak myślicie?
Nie wiem, ale w sumie wydaje mi się, że lepiej byłoby, gdybyśmy całe pole jeździli tak rok, niż tak w to i z powrotem.
No.
DoSia, ale problem z tą rurą właśnie, wiesz.
No wiem, ale... O, czekaj.
No przy, przy właśnie krawędziach pola to ciężko jest, tak szczerze. DoSsia, to musisz do przodu jechać.
Już jadę.
Jeszcze. <laughs>
Już, no bo mnie laguje rok, no.
To ten pomoc ustaw. I jedziemy. I w prawo troszeczkę. I zaraz ja sobie przyjadę z tobą, znaczy z, z Dosią do siebie tam. I to już człowiekoś tu.
No i kto tu omija uchy takie robi rok?
Nikt nic nie widział.
No jak? A na mnie tutaj krzyczałeś.
Dawaj, DoSia, nawracaj.
No, zawracam, zawracam.
I czekaj. Oj, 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 wypadek.
O, no ładnie, wjechałeś we mnie.
Dzwonię po policję.
Ale gazuję.
Dawaj, dawaj, lecimy.
Jadę, jadę po krzakach, których nie chciałeś.
<laughs> I lakier, wiesz, porysowany będzie.
No, włosy w tych kawałkach jakichś.
No to jest trzcina cukrowa.
No, no to w tym. <laughs>
<laughs> To się już masz prawie pełno, nie?
O, w tym, tym.
Nie. Jeszcze z dwa przejazdy myślę.
A ile jeszcze?
Albo, albo jeden na pewno, jeden.
Dwa przejazdy? No tak to, tak to będzie do dwa przy... Ty, jak ty tu stoisz? A ciekawe, czy na drugiej barierce da się, jak myślisz?
No. A na drugiej jeszcze się nie da. Testowane było.
Dawaj, Dosia.
No jadę, jadę, rok.
Tylko żeby to ogólnie w farmingu ta maszyna się Dosia zwróciła, nie? E, tutaj trzeba multum hektarów tak naprawdę skosić tym. Bo z tego jest mały zarobek, ale tego dosyć sporo leci. Taki plus chociaż.
O, znowu omijuchy jakie duże.
Ajajaj.
No tak, ajajaj.
Nic się nie stało.
Aha.
<laughs>
Ktoś tutaj, nie wiem. O, ja już jestem pełna, rok.
O, no dobra. To czekaj, idziemy na farmę, zobaczymy.
Yy, dobra, te, po tędy?
No, tędy wracaj, co jechałaś, nie?
Tak.
Dobra.
Albo chodź, czekaj, tędy, o, tu do magazynu dostaniemy się, o. Teraz będzie Dosia cofa.
O nie, ja cofać to ja nie umiem.
Co ty? O, tutaj cofniesz sobie.
Radę.
Ty, albo spróbuj tu ciągnikiem trochę wjechać, a potem wyjedziesz sobie w prawo, co?
Jak to?
Problemy zahaczone zostało.
Pa. Czekaj, o tutaj, o, i teraz dawaj.
A. <laughs>
Jedź trochę w, pra w prawo, w prawo, w sensie tutaj bliżej prawej krawędzi i potem w lewo odbij.
W tą stronę wiedź.
Tutaj już, już, już. No i za późno. Jak ty Dosia... Nie, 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 nie!
Nie tu? A gdzie mam jechać, rok?
Stój!
Bo ja nie rozumiem.
Mi chodziło, żebyś wcześniej zaczęła skręcać, a nie ona pod koniec zaczyna skręcać w róg ściany.
Dobra. To już chyba lepiej, abyś wyjechała.
Bo ja nie wiem, o co ci chodzi, rok.
<laughs> Nie no, to dawaj Dosia, musisz to jakoś cofnąć tam, nie?
Wyjedź.
Gdzie mam cofnąć? Po co?
O tutaj, wysypać.
Wjedź tu i wcofać tu i wysypać.
Albo weź sobie tu w prawo, wiecie, o
To...
Albo właśnie tu w prawo.
tutaj.
Tu można drugimi drzwiami wjechać najwyżej.
Dosia.
Już chwila.
<laughs> Ty świateł nie podpięła. Nie, ty, ty hamulców nie podpięłaś.
No jak nie? Dobra, mogę sypać?
Nie, nie, nie. Ty musisz tam...
Nie.
To chodź tutaj, ej no. W tą wnękę.
To masz rok lub ja nie wiem.
No Dosia, nie.
No bo ja nie wiem, o co ci chodzi.
Wiesław, daj, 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 daj.
Gdzie mam to wysypać?
No ale ty widzisz, gdzie ja jestem w grze? Czy nie?
Widzę.
Pytanie. No to mówię, żebyś tutaj wjechała przodem.
No ale...
A sobie potem cofniesz tam do tyłu.
Ja nie umiem cofać.
A się nauczysz.
No nie, nie umiem tak, już nie chcę.
Dawaj. Dawaj. Moi drodzy, Dosia nie chce, widzicie.
No bo ja nie umiem cofać.
Taka to z niej farmerka. Nie chce się nauczyć.
No i jak ja mam teraz to wycofać?
Napiszcie w komentarzach, żeby DoSia się uczyła cofać, co?
Koła. Dookoła. O.
Powolutku, DoSia.
Lewo i teraz w lewo,
No ale w którą kręcić?
A sam masz prawko chyba, tak?
w lewą stronę.
To tak samo.
Ale to z przyczepą jest inaczej.
Nie ma znaczenia, DoSia.
I do tyłu. Do... Musisz cały czas do lewej. Znaczy teraz do przodu musisz.
Bo to trzeba delikatnie, nie? Trzeba też potem do przodu ponownie.
Teraz do lewej i...
Czekaj, ja cię wyprostuję kawałek przyczepy, okej? Dobra, i stąd już musisz dać radę.
O. Jeszcze. Jeszcze.
Dawaj, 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 do końca.
Je...
Powoli mam lagi.
Jeszcze.
Jeszcze.
Nie w tą stronę koła.
Ja ci pomogę, spoko. O, dobra.
Już sypać mogę?
Syp.
Do, do przodu trochę.
Tylko, y, czy do tyłu? B. A, dobra.
Ko- dawaj kontroli.
Y, nie mam dostępu do tego terenu, chyba za blisko pewnie.
No to jeszcze kawałek podjeść i wtedy syp.
Teraz.
Sypię?
Nie.
Nie.
To jeszcze podjedź.
Hop.
Teraz. Oj, leci. Dobra, dawaj do przodu.
Sprawdzę, czy tam wylatuje. No trochę <laughs> poza wylatuj.
<laughs> Nic się nie dzieje.
Nie wiem.
Moi drodzy, jak widzicie, udało się w końcu jakoś dojść.
No to w sumie podkradnąć.
Ona niechętna tutaj była. Możecie napisać miłe słowo w opisie, żeby się nauczyła w końcu cofać z przyczepą, bo widzicie, co ona robi.
Oj, no bo ja nie umiem cofać.
<laughs> My tymczasem się będziemy powolutku żegnali. Czeka nas jeszcze długa, długa praca, żeby te pole całe skosić tak naprawdę. A tymczasem był z nami dzisiaj Wiesław
No, trochę sporo.
A.
oraz DoSia.
Papa, właśnie utknęłam tą przyczepą.
Dzisiaj, moi drodzy, DoSia jakaś niechętna była do pracy, jak widzicie.
Oj, no bo ja nie lubię cofać.
Migała się tutaj. Ej no, halo, DoSia!
Co?
I mamy tylko pół.
Dobra, także trzymajcie się do kolejnego. Cześć!
Papa!
Pa.